Ej, Kajtek! Ej, piłkę podaj! Olek!
Pani dyrektor, co tutaj się dzisiaj dzieje w sportowej szkole?
Dzisiaj mecz jest nie o wygraną, nie o ilość strzelonych bramek, tylko, tylko o ilość zebranych pieniążków na rehabilitację i leczenie ich starszego kolegi, który uległ no, nieszczęśliwemu bardzo wypadkowi, jest w tej chwili sparaliżowany. Zbieramy pieniążki na rehabilitację, na leczenie Sebastiana. Jest to ich starszy kolega, który też pasjonuje się piłką nożną, chciałby na pewno szybko wrócić do zdrowia. No i my jako szkoła sportowa chcemy też mu w tym pomóc, dlatego włączamy się do akcji, zbieramy pieniążki. Najmłodsi dzisiaj tu grają, gra, e, grają jego koledzy z Pojezierza Prostki, grają nasi chłopcy ze szkoły sportowej. E, chcemy po prostu wesprzeć Sebastiana, żeby wiedział, że nie jest sam w tej ciężkiej sytuacji.
Czy młodzież chętnie włącza się w takie inicjatywy?
Bardzo. Zbierają cały tydzień. Cały tydzień e, samorząd uczniowski e, zbiera pieniążki, jest szkoła oplakatowana, e, zwracają się też do swoich rodziców.
Uważasz, że warto pomagać?
Tak. Warto ratować osoby, które są chore i w ciężkim stanie. Sportowiec za sportowca. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Komu dzisiaj bardzo mocno kibicujecie? Dlaczego ten mecz się odbywa?
Chcemy zebrać pieniądze dla Sebastiana, który dostał kontuzji w meczu z Prostkami.
Dlaczego warto pomagać?
No bo to jest ważne, żeby ktoś mógł grać jeszcze w piłkę, tak jak na przykład dostał kontuzji i może jeszcze zagrać w tę piłkę.
Wszyscy wstają i śpiewają! Wszyscy wstają i śpiewają! Wszyscy wstają i śpiewają! Wszyscy wstają i śpiewają! Do boju, do boju, do boju! U K S!
Czego życzysz Sebastianowi?
Ja, żeby znowu grał w piłkę z nami.
A ty czego ży- życzysz Sebastianowi?
Ja życzę dla niego, aby z, z, wrócił do grania w piłkę.
A wy czego życzycie swojemu koledze Sebastianowi?
Powrotu do zdrowia. Ja, ja mu życzę, żeby ustał na nogi.
A wy czego życzycie swojemu koledze?
No oczywiście zdrowia, żeby jak najszybciej wyzdrowiał i znowu grał w piłkę.
A wy czego życzycie swojemu koledze?
Zdrowia.
Super, bardzo wam dziękuję.